Kto powinien się zajmować osobami pogrążonymi w śpiączce, których są w Małopolsce setki na oddziałach intensywnej terapii, w ośrodkach opieki długoterminowej i najczęściej w domach? Specjalny ośrodek mógłby powstać w Kalwarii Zebrzydowskiej. Czy powstanie? Kiedy bliscy osób w śpiączce będą mogli liczyć na pomoc? Sprawdzała Agnieszka Dobrowolska. Pani Grażynie bardzo trudno jest mówić o zmarłym bracie, który po krwotoku śródmózgowym nie odzyskał już świadomości. Przez sześć miesięcy pogrążony był w śpiączce. Trzykrotnie przewożono go ze szpitala do szpitala.
Nie dawali żadnej nadziei. Ale ja miałam nadzieję i chociaż odwiedzałam go co drugi dzień, to na moją obecność, jak przyjeżdżałam, miał oczy zamknięte, na moją obecność oczy otwierał.
Oddziały intensywnej terapii, takie jak ten, to często pierwsze miejsce, gdzie trafiają ofiary wypadków, wylewów, które zapadają w śpiączkę.
Jest to duży problem. Taka przedłużona rehabilitacja czy opieka nad chorym już w oddziałach intensywnej terapii nie może mieć miejsca, bo to do tego potrzebne są inne warunki, inny, inny sprzęt, inni ludzie.
Wie o tym dobrze Tomasz Rams, pielęgniarz opiekujący się osobami w śpiączce. Dlatego założył stowarzyszenie i chce wybudować w Kalwarii Zebrzydowskiej dom dla takich pacjentów.
Ci chorzy potrzebują specjalnego sprzętu, specjalnych łóżek i tylko i wyłącznie opieki pielęgnacyjnej.
Powstał już projekt ośrodka. Tu pacjenci mieliby fachową opiekę przez całą dobę, a ich bliscy byliby pewni, że ktoś będzie przy nich, kiedy się wybudzą.
Ogrodem, który trzeba godnie takim ludziom dać miejsce do spędzenia ostatnich swoich dni, lat czasami. A każdego to może dotknąć.
Stowarzyszenie skupiające lekarzy specjalistów właśnie w tym miejscu, w Kalwarii, chce wybudować ośrodek. Mogłaby go sfinansować Unia Europejska.